Dzień dobry Państwu. Naszą ofertę wzbogaca taki oto przepiękny Range Rover Vogue. Samochód z polskiego salonu, absolutnie bezwypadkowy. Od pierwszego właściciela. Rok produkcji to dwa tysiące dwudziesty, a jego przebieg to zaledwie czterdzieści tysięcy kilometrów. Patrzymy tutaj na auto praktycznie nowe, bez oznak żu-, zużycia, w rewelacyjnym stanie, w przepięknej konfiguracji. Potężny, bardzo luksusowy i niesamowicie komfortowy samochód. Do tego, mm, jest w pakiecie czerni i z tym białym lakierem wygląda to fenomenalnie. E, wszystkie elementy ozdobne tego auta są właśnie w kolorze czarnym. Przepiękna specyfikacja. Pod maską naszego Range Rovera jest silnik, e, cztery przecinek cztery litra V osiem, silnik diesla o mocy trzystu trzydziestu dziewięciu koni mechanicznych. I przyjrzyjmy się mu z bliska. Mamy tutaj reflektory Matrix LEDowe. Samochód jest wyposażony w kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, więc mamy kamerę z przodu. Oczywiście są kamery pod lusterkami oraz z tyłu. Tak duży samochód musi mieć potężne felgi. Felgi to dwadzieścia dwa cale, ale przy tym gabarycie wcale nie wyglądają na jakieś nie wiadomo jak wielkie. Idealnie pasują do tej sylwetki. Oczywiście potężne zaciski sześciotłoczkowe Range Rover. Auto jest w wersji Dual Tone. Mamy tutaj czarny dach. Niesamowity jest ten samochód. Wszystkie elementy, wszystkie dodatki są czarne, nawet napisy. Oczywiście kamera z tyłu. Mamy lampy LEDowe.
Samochód jest oczywiście na pneumatycznym zawieszeniu. W tej chwili jest w pozycji normalnej, <laughs> może tak to określę. Natomiast można go jeszcze opuścić. To jest taka pozycja do ułatwiania wsiadania, ale można go również podnieść. Jak na Range Rovera przystało, jest to samochód o rewelacyjnych właściwościach terenowych. Ten samochód jest wyposażony nawet w reduktor. Kiedy podniesie, ustawimy sobie zawieszenie na wysokie, to w tym samochodzie żadne drogi szutrowe i jakiś offroad myślę, że nie będzie nam straszny. Samochód jest wyposażony w komfortowy dostęp. Mamy również asystenta martwego pola. Luksusowe auto, więc musi być również automatyczne domykanie drzwi. I mamy tutaj czarne wnętrze. Z tym białym lakierem wygląda to bardzo elegancko. A do tego mamy elementy dekoracyjne w drewnie. Wszystko jest obszyte tapicerką skórzaną. Mamy nagłośnienie Meridian. Fotele oczywiście są elektrycznie regulowane oraz z pamięcią zarówno kierowcy, jak i pasażera. Oczywiście lusterka elektrycznie regulowane oraz składane. I tutaj wszystko jest w perfekcyjnym stanie. Śmiało mogę pokusić się o stwierdzenie, że patrzymy praktycznie na nowy samochód. Niesamowita jakość tych materiałów. Wszystko jest wykonane z niesamowitą starannością. Ale wróćmy tutaj do wnętrza. Później uruchomimy sobie zapłon, ponieważ w tej chwili będzie nam tutaj hałasował. Fotel bez oznak uszkodzeń i jakiegokolwiek śladu zużycia. Ta tapicerka jest naprawdę idealna. Kierownica w żaden sposób nie jest powycierana ani nieuszkodzona. Nawet poduszka powietrzna jest obszyta tapicerką skórzaną. Oczywiście mamy również tapicerkę skórzaną na desce rozdzielczej.
Są aluminiowe nakładki na pedały. Mamy tutaj podświetlane nakładki progowe z napisem Range Rover. Tutaj wszystko jest bardzo, ale to bardzo ładne. Mamy takie podłokietniki od strony tunelu środkowego. I teraz uruchomimy sobie
Się w miejscu, gdzie kilka lat temu wyłowiono z dna morza starą kotwicę.
naszego Range Rovera.
Merchant.
Samochód jest bardzo dobrze skonfigurowany. Posiada cały pakiet asystentów jazdy. Oczywiście kierownica jest z łopatkami. Kierownica również jest podgrzewana. Mamy tutaj limit prędkości, jest aktywny tempomat, jest asystent pasa ruchu. Kierownica, kolumna kierownicza jest regulowana elektrycznie. Tutaj przyciski przy regulacji już są haptyczne, tak jest z wyświetlaczami. Oczywiście już tutaj mamy na konsoli centralnej mamy dwa wyświetlacze. W tym miejscu wybieramy sobie tryby jazdy, jakie nas interesują. Tak jak wspomniałem, samochód jest wyposażony w reduktor. Mamy tu możliwość ustawiania sobie pneumatycznego zawieszenia. Możemy sobie auto podnieść do góry. Oczywiście również można je opuścić. Jest asystent zjeżdżania ze wzniesienia, jest asystent ruszania pod górkę. Samochód współpracuje z Android Auto oraz z CarPlayem, więc nie ma tutaj problemu z podłączeniem sobie telefonu, połączeniem z samochodem. Auto posiada nawet telewizję. Oczywiście jest nawigacja, kamera trzysta sześćdziesiąt stopni. Oczywiście wyświetlacz jest dotykowy. Możemy sobie tutaj wybierać stronę samochodu.
Mamy tutaj cup holder, ale pod spodem również mamy taki głęboki schowek i jest tutaj miejsce na U S B. W podłokietniku również mamy złącza U S B i miejsce na kartę SIM. Podsufitka w naszym Range Roverze jest obszyta czarnym materiałem. Przednia szyba, chyba nie uda mi się tego pokazać, natomiast przednia szyba jest podgrzewana. No niestety, ale chyba w obiektywie nie złapię takich detali, ale musicie mi Państwo uwierzyć, że tak <laughs> właśnie jest. Do tego mamy samo ściemniające się lusterko wsteczne oraz lusterka zewnętrzne. Tutaj wszystko jest bardzo zadbane. Nie ma tutaj żadnych śladów zużycia, ale tak jak wspominałem, samochód z przebiegiem czterdzieści tysięcy, dokładnie czterdzieści tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Niestety muszę go wyłączyć, ponieważ będzie nam tutaj cały czas tak pikał. Nie wspomniałem jeszcze, że przednie fotele są podgrzewane, ale podgrzewana jest również kanapa z tyłu. Kanapa jest elektrycznie regulowana oraz można ją sobie złożyć za pośrednictwem przycisku w bagażniku. Mamy tutaj asystenta bezpiecznego wysiadania dla pasażerów, który nam sygnalizuje, to jest taki asystent martwego pola, który nam sygnalizuje, czy możemy sobie bezpiecznie otworzyć drzwi. Klimatyzacja jest trzystrefowa. Mamy tutaj złącze U S B, a nawet dwa.
Do tego jest potężny podłokietnik z cup holderem. Ten samochód jest bardzo luksusowy i myślę, że jeszcze bardziej wygodny. Zresztą Range Rovery z tego słyną, że należą do bardzo wygodnych samochodów. Elektrycznie podnoszona klapa bagażnika. Klapa jest dzielona na dwie części, obie są elektryczne. Mamy tutaj koło dojazdowe, a tutaj jest właśnie możliwość złożenia oparć kanapy oraz obniżenia, załatu-, y, obniżenia zawieszenia w celach ułatwienia załadunku. I proszę, możemy sobie złożyć oparcie kanapy. Troszkę to trwa, ponieważ musi przedni fotel zareagować i też się odpowiednio ustawić do tej operacji. I mamy złożone oparcie. Oczywiście można sobie złożyć całość. Z tej strony również oczywiście jest elektryczna regulacja kanapy. Tak jak widać, przestawił się nam fotel z przodu. Od strony pasażera, podobnie jak w całym samochodzie, tapicerka jest w rewelacyjnym stanie. Będę się powtarzał, ale to auto jest niesamowicie zadbane, bardzo poszanowane. Tak jak widać, fotel z pamięcią, w pełni elektrycznie regulowany. Tutaj mamy dwa schowki. Jeden na dole i drugi u góry. Jest tutaj też miejsce na płytę C D. <clears throat> W tej chwili auto jest podniesione i widać, jak zwiększył się prześwit naszego Range Rovera. Tak jak wspominałem, auto zdecydowanie nie boi się offroadu. Jeszcze z reduktorem myślę, że większe wzniesienia nie będą mu straszne. Moi drodzy, podsumowując, mamy potężnego Range Rovera Vogue'a z polskiego salonu z przebiegiem zaledwie czterdzieści tysięcy kilometrów. Chyba jeszcze nie wspomniałem, że ten samochód został skonfigurowany na kwotę niemalże sześciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych. Jest bardzo dobrze wyposażony. Serwisowany tylko i wyłącznie w A S O. Ma bardzo klarowną historię serwisową. Tutaj nie musimy się o nic obawiać. Samochód na potężnych kołach felgi dwadzieścia dwa cale. Jeżeli chodzi o pełną specyfikację naszego samochodu, zapraszam Państwa na naszą stronę internetową w w w kropka samochody z klasą kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie niezbędne informacje, szczegółowy opis wraz z bardzo dokładną galerią zdjęć tego Range Rovera. Z mojej strony na tą chwilę to wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i pozdrawiam serdecznie.